Witam was w piątym odcinku z gry Palworld i co, jest to kolejny odcinek z naszej ulubionej gry, gdzie tak się, to, gdzie próbujemy zdobyć wszystkie Pokemony i co? W dzisiejszym odcinku, jaki mamy plan na dzisiejszy odcinek? Jak widzimy po lewej stronie mamy pal, do, pal, że możemy ulepszyć nasz już ten y, y, palbox, tak? Możemy teraz tego, y, y, możemy, jak to się nazywa? Możemy, jak się nazywał? Możemy tych, y, przypisać nowego Pokemona, możemy ulepszyć naszą bazę. Y, tego sobie przypiszmy, zobaczmy, co on będzie robił. O, przeżył jeden dzik. Dobrze, żaden nie przeżył. Y, Okej. I tak, y, w dzisiejszym odcinku planujemy zrobić, jak to się nazywa, tą, y, no z tego co widzimy, żeby ulepszyć, musimy zrobić pod, pod V, musimy zrobić plantację jagód. A żeby zrobić plantację jagód, musimy, gdzie to będzie w ogóle, bo ja nie wiem. A tu, Berry Plantation. Potrzebujemy drewna i kamienia. A wiecie co bym zrobił? Zrobiłbym to na razie. Zanim zrobimy tamtą, zrobiłbym te, w sumie żebyśmy mieli ka- kamień, ja na pewno bym tu zrobił, żebyśmy mieli kamień tu gdzieś niedaleko. Tu pewnie się niedługo skończy nam. Ale przeniesi, może nie odcinka się, przenieślimy tu, jak widać fajna okolica nawet. Dużo płaskiego, nie ma tak strasznie jakoś tych, yy, jak to się nazywa? Jest dużo płaskiego terenu, nie ma takich górek, są mniej więcej pła-, płassze tereny. I mamy tu jakąś wioskę, którą może zwiedzimy, może przejdziemy się zobaczyć, co tam jest. Ale planem naszym jest, żeby zdobyć tą, yy, sio-, siodło, żeby dowiedzieć się, jak siodło zdobyć. Widzicie, baza się powiększa cały czas. Dobra, mamy drewno wystarczająco, może chodźmy teraz po kamień.
Ech, tak to nie planuję, nie planuję nigdy nic na odcinki, co można robić. Przeważnie wszystko samo wychodzi. I co? No, najlepiej jest tego, ulepszać się. Cały czas tego budować bazę, widzicie tutorial na każe, żeby złapali trzydzieści Pokemonów, mam już szesnaście Pokemonów złapanych. Musimy siódmy level, zrobić bazy. I musimy wyzwać bossa w tej wieży, co tam jest. Obok nas. W poprzednim filmie złapaliśmy Shiny Pokemona, jak pamiętacie. Który... Nie ciebie chciałem. Shiny Pokemon. No nie spodziewałem się, ale takiego słodziaka. W ogóle jak Ditto wygląda. Taki Ditto z czapką. Nie wiem, co myślicie, dla mnie wygląda jak Ditto. Okej, wywaliliśmy. Wy... No jajka kolejne. No, kura jest O P. Ja bym zrobił to teraz. Gdzieś tu bym zrobił. Chociaż nie, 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 nie. Zróbmy może to gdzieś tutaj. Chodź owco, zrób to. I na to potrzebuję też kamienie dalej. Minutę pięćdziesiąt. Dobra, to rób. Ja idę zrobić jeszcze drze- dla drzew, żeby nam rosły też. Bo są Pokemony, które będą nam... Będą... Dzik? W poprzednim odcinku, który złapaliśmy dzika, on, on będzie właśnie rozwalał kamień. A drzewa nie wiem, kto będzie nam rozwalał. Ten jeleń to robi na pewno. A inne zwierzęta to nie wiem. Nam brakuje u, drewna. Dobra, musimy iść zabić te jelenie gdziekolwiek są. I tu jest skrzynia. Możemy ją zebrać. O, tu są te. I patrzcie. Chodź tu, nie pitol.
To jest capricciosa. Łap się, nie pitol. O wow, nie mnie. Oj, wszyscy by w bazie, patrzcie, wszyscy ją nawalają. Ją tak zmiótł. Wow, nie mnie, bij mnie. Nie mam już pokebali, super. Gdzie mogą być te jelenie głupie? Ej, jest małpka. Chodźmy małpkę zawołać, ona się przyda. Małpka będzie potrzebna. Musiało odbić to. Łatwo. O, grzyby tu są jakieś. A co grzyby? Co grzybów można robić? Chyba zupę grzybową. Ej, tu jest kolejny jakiś Pokémon. Co to jest? Limfunk. Level czwarty, idź. To jest skrzynia jest. Dobra, złap się, proszę, nie chcę mi się bić cię więcej. Zabiję. Łatwo, dobra. Uciekają. Ale wiem, kto nie będzie uciekał.
O, przecież go złapałem, jeszcze mnie trafił. Co za typ. Już tam rogi widzę, to jest tylko drzewo. Lambal. Łowca. Nie potrzebuję, ale jest małpka druga. I trzecia. Ja nie wierzę, to oni trafiają mnie jeszcze? Nie da się, dobra. Nie! Kliknij mnie to, co trzeba. Co to jest? A, ruda to jest. Kopmate może trochę. Dobra, chodźmy dalej. Bierzmy berisów dla zwierząt tam. To tu za skrzynia jest. Ile rzeczy mam już? Chleb mam. Co tu jest ciekawego, jak myślicie? Jest tu coś ciekawego? Kremis. Limfuki. Lucky jak tu jest jakiś lucky egg, jak tu jest jakiś Verdant Egg. Nie ten przycisk. Stamina. Okej. No i chyba nie znajdziemy w tym odcinku już gościa. A jest tam ta owca. No, to może ona ma. I pingwiny są przy okazji.
Ej, są te jelenie. No, znalazły się. Biją, dawaj. Mało, strasznie procent. Albo teraz, albo nigdy. Jest! Mamy. Tu nie mam już sfer. Jest Piplup to był. On wygląda tak serio. To jest Piplup. Tu jest Fennekin chyba. Kury to nie widziałem w Pokemonach. Nie przypominam sobie Pokemona. Ku- Może był jakiś, ale nie przypominam sobie, że go ktoś łapał. Erkiery są z powrotem. Muszę, żeby złapać.
Dobrze. Nie miałem już tych bal, bali. Dobra, dwa nam wystarczą te Terry. No i trudno, tyle musi nam starczyć. Niestety no, spisał się dobrze, ale nie zginął. Musimy go oddać i będziemy kończyć ten odcinek, bo już jest wciul długi. Bardzo długi odcinek. Możemy pokopać te pali po drodze, mamy to. Dwie śmierci już mamy. Dwa razy z tymi samymi. Znaczy z tymi samymi gatunkiem Pokemonami chodzi. Ej, tu są Wixi. My Wixi jeszcze nie mamy. Można by było złapać Wixi. Minor injury. Macie jedzenia tu? Macie. Dobra, i teraz zobaczmy. Niech se wróci. Dajmy se. Niech idzie kopać tam. Okej. Nie, tu, tutaj musimy zrobić to. Dobrze, niech se je te berry, co mi to nie średnio obchodzi mnie to, że oni co jedzą te. Dobra, odłóżmy tego.
Chodźmy zobaczyć te... Tutaj mamy te Wixi. Ej, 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 ej. I co? Jeleń głupi! Dobra, zobaczmy tę skrzynkę, co tu jest. Widzieliście go? Ja go specjalnie chcę ich tu złapać. No, pół H P. Ten przyjdzie, walnie, zabije sobie, co tam? To z tego, że ja, ty masz pracować. Nie, no idźmy zawalić kogoś, bo jest w pobliżu. Ale przecież oni nawet w bazie nie byli. Dobra, to co? Widzimy się w kolejnym odcinku z Mine-, Minecraft, z Palworlda. I co? Budźmy się. Po prostu mamy dać nodze. To tym akcentem kończymy nasz odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się i cześć.